Nie brakuje im chęci oraz energii do pracy. Lokalne liderki działają na rzecz lokalnego społeczeństwa, organizując między innymi imprezy integrujące mieszkańców. Działają w ramach projektu pod nazwą Leszczyński Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej, realizowanego przez Centrum PISOP, a jednym z uczestników była gmina Śmigiel. I choć projekt już się zakończył, one nadal spotykają się chociażby dlatego, by wymienić się doświadczeniami. Są też przykładem dla innych.
PISOP, realizując kolejne projekty lokalnych liderów, juniorów, poszukując nowych osób, no nas trochę traktuje jak liderów lokalnych seniorów, którzy mają być takim wsparciem i, i pomocą dla tych nowych osób, które mają aktywizować lokalne społeczeństwo. Praktyka i zasada jest taka, że z uwagi na ilość uczestników każda konwersatoria i wizyty poprzedzone są takimi wizytami studyjnymi w gminach, z których dany lider pochodzi.
Lokalne liderki to kobiety, którym nie brakuje energii, znajdują czas, by robić coś dla innych, by w swoich miejscowościach coś się działo.
Zawsze tutaj między sobą mówimy pozytywnie zakręcony albo i nienormalny, czasami sobie <laughs> żartujemy, bo robimy dużo rzeczy kosztem właściwie własnego czasu, ale bardzo to lubimy, tak? I podejmujemy różne działania, różne inicjatywy, zachęcamy ludzi do różnych przedsięwzięć, inicjatyw poprzez organizację różnych partnerstw, zakładając stowarzyszenia, czy po prostu tylko organizując jakieś imprezy dla mieszkańców naszych gmin.
Życie społecznika nie jest łatwe, ale na pewno ciekawe, mówiła w rozmowie z nami Maja Moskwa-Loman.
Więzi, które się zawiązały podczas realizacji tego trzyletniego projektu, spowodowały, że ten kontakt gdzieś cały czas między nami jest. W miarę możliwości gdzieś tam promujemy swoje miejsca, wymieniamy się doświadczeniami, zachęcamy też innych do odwiedzania tych miejsc, bo przecież dobrze wiemy, kto z nas czym się zajmuje i taka ogólna jak gdyby cały czas współpraca między nami jest.
Liderką w gminie Śmigiel była Anna Wieczorek.
Lepszy przykład niż wykład. Może my między sobą, powiedzmy, zabieramy swoich, yy, mówiąc brzydko, ludzi, tak, osoby, z którymi współpracujemy, spotykamy się między sobą praktycz-, praktycznie, żeby zobaczyć, jak, jak można zadziałać. Niby te działania są bardzo podobne, aczkolwiek w każdym miejscu coś innego się dzieje. Zawsze warto coś, coś podpatrzeć, coś przenieść na swój grunt.
To w ramach projektu zorganizowano imieniny wiatraków, imprezę, która przypadła do gustu mieszkańcom Śmigla.
Zeszłoroczne imieniny, pierwsze imieniny wiatraków to były właśnie w ramach tego projektu, yy, przy wsparciu Centrum PISOP. Tu przy okazji stworzyliśmy partnerstwo na rzecz tego, no bo, yy, ja sama jako lider nie byłabym w stanie tego zorganizować. Yy, no i to był taki, yy, ten największy, że tak powiem, sukces, największe wydarzenie. No i za chwilę mamy kolejne imieniny, więc myślę, że, że pomysł był dobry, przyjął się.
A kolejna edycja imprezy dwudziestego pierwszego maja w ramach Dni Śmigla.